I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, ja jestem Szósty i dziś na waszą prośbę, jak złapać aerodactyla. Pamiętajcie, jeżeli macie jakiś pomysł na odcinek, to dawajcie znać w komentarzach. Tymczasem z ogłoszeń parafialnych. Wczoraj bardzo późno ukazał się odcinek informacyjny, w którym mówię między innymi, że można się ze mną spotkać, jeżeli ktoś by chciał. Gdzie, kiedy, co i jak, sprawdźcie sobie sami, kliknijcie sobie teraz i was tam przeniesie, a jeżeli ma-, jesteście na telefonie, to masz link w opisie, więc zapraszam do zapoznania się z tematem. Mało tego, mówię tam, co trzeba zrobić, żeby zostać adminem na szóstki szóstego, także je-, jeżeli jesteście zainteresowani którymś z tych dwóch tematów, to serdecznie zapraszam właśnie na tamten odcinek, a teraz lecimy już z jak złapać aerodactyla. A więc aerodactyl należy do Pokemonów typu kamiennego oraz powietrznego. Jako że jest to Pokemon, powiedzmy to dwugatunkowy, to mamy większe szanse na spotkanie go w następujących miejscach. Ogólnie Pokemony typu powietrznego możemy spotkać między innymi w lasach, obszarach trawiastych, parkach oraz ogrodach. Plus, dodatkowo, jako że ten Pokemon należy również do typu kamiennego, co powiedziałem przed chwilką, to szansa na jego zrespienie się jest również w miejscach takich jak centra handlowe, parkingi, ale zazwyczaj w nocy, coś jeszcze zaraz o tym powiem, stacje kolejowe, autostrady lub, e, centra. Ogólnie centra miast oraz handlowe, tak, tak się złożyło. Jak widzicie, miejsc na złapanie tego Pokemona jest naprawdę całkiem sporo. Jednak problem polega na tym, że Aero sam z siebie rzadko kiedy się respi. Więc moja sugestia jest taka, że jeżeli chcecie złapać tego Pokemona, to powinniście pochodzić troszeczkę z odpalonym incensem, e, po mieście, gdzieś tam po centrum, lub właśnie wbić do jakiegoś centrum handlowego i się przejść w jedną stronę, w drugą stronę, w trzecią stronę, w czwartą stronę i kto wie, może uda się wam go spotkać. Miejsce respa znacie, czas na godzinę, więc statystycznie Aero najczęściej pojawia się między godziną czternastą zero zero a siedemnastą. Jednakże jego respy, tak jak powiedziałem przed chwilą, są również dosyć często spotykane w godzinach późnowieczornych, na parkingach oraz nieopodal jakichś centrum handlowych. Co jeszcze należy wiedzieć? Do tego Pokemona nie można dojść poprzez żadną ewolucję. Jest to jego jedyna forma, natomiast trzeba wspomnieć jeszcze o jajku i według mnie to właśnie jest najłatwiejsza droga na złapanie tego Pokemona, ponieważ nawet mi, tak, nawet szóstemu wyleciał on już trzy razy właśnie z jajka dziesięciokilometrowego, także szanse są całkiem spore, że również wam uda się go wykluć. I to właściwie byłoby na tyle, znacie miejsce, mniej więcej godziny, więc nic, tylko wyruszyć na łapanie. Pamiętajcie o sprawdzeniu filmiku, o którym mówiłem na początku. Macie je jeszcze raz teraz na ekranie, możecie sobie kliknąć, a jeżeli nie, to zapraszam do opisu, tam macie również mojego prywatnego Facebooka oraz grupę Szóstki Szóstego, także wszędzie serdecznie zapraszam. Tymczasem trzymajcie się, cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.